No dobrze. Ogarnęliśmy sobie z Maliszem małą sesję zdjęciową. W zasadzie miałem jechać do domu, ale pokażę wam trochę, jak wygląda Warszawa nocą. Bo czemu nie? Także pojedziemy sobie trochę naokoło do domu. A w zasadzie ja sobie pojadę trochę naokoło. Ale dzięki temu będziecie mogli sobie obejrzeć coś więcej. Jeżeli kamera nagrywa, bo przed chwilą się okazuje, że nie działa mi podgląd na GoPro i nie wiem, z czym to jest związane. Mam nadzieję, że to wina softu i że wszystko się ładnie nagrywa, bo jak nie, to będę dosyć zły. Tym bardziej, że żeśmy sobie polecieli z Maliszem trochę po mieście i trochę żeśmy tego nagrali, więc warto byłoby coś wam pokazać. No ale cóż, wyjdzie w praniu jak zawsze. Fajnie jest, kurde, znowu sobie pojeździć. Móc znowu jeździć. Jak guma. Zimna jak nieszczęście. Także powoli, pomału, delikatnie zresztą. Mam na plecach masę sprzętu, a więc tym bardziej nie będę jechać szybko, żeby mi się to tam nie poprzewalało na potrzeby naszych nagrywek w studiu. Powyłączałem migające kamerki i teraz nie mam pojęcia, czy się nagrywa, czy nie. To był świetny pomysł, jest to teraz bardzo pomocne. Ale teraz to już nic na to nie poradzę. Nic nie zostało. No nic.
No dobra, pojeździmy sobie chwilę. Zrobię tu gdzieś nawrotkę, pojedziemy sobie przez Plac Konstytucji. Cały czas mówię w liczbie mnogiej, pojedziemy, pojedziemy. Ja pojadę, a wy będziecie sobie oglądać, jak ja jadę. Także pojadę sobie przez Plac Konstytucji. Trochę dłuższa droga, ale tak już jest, że jak się ma moto, to czasami się szuka drogi dłuższej, powrotnej. Zwłaszcza jeżeli masz czas, żeby sobie pojeździć w spokoju, w ciszy. Jest to dosyć fajna sprawa, relaksik taki na dobrą sprawę. W samochodzie możesz się zrelaksować, jak jedziesz sobie limuzyną w jakimś automacie. Wtedy możesz się zrelaksować czasami. Oczywiście relaks za kółkiem nie jest wskazany. Się robi głupie rzeczy. No to tym bardziej trzeba uważać, ale nie wiem, mnie jakoś relaksuje ta jazda zawsze po powrocie jestem jak gdyby taki bardziej spokojniejszy, weselszy. Ogólnie jestem taki bardziej zacieszający z życia. Mocniej. No, także zrobiłem sobie zawrotkę, pojadę tak naokoło. Zobaczycie sobie, jak wygląda Warsaw Center at the evening, at the night w sumie, bo już... No kurde, już 10. Pałac Kultury mi podpowiada, która jest godzina. Mój zegarek po zimowej przerwie nieco się późni. Jakieś 10 minut. No, dokładnie 10 minut. No to i tak nie jest źle. Akumulator nie wyciągany przez całą zimę. Nieładowany. Pociągnął to ten temat bez problemu. Teraz go trochę tam żeśmy podładowali. Trochę sam się też podładował, jak żeśmy jeździłem. Jakżem jeździł. <laughs> Boże, co za słownictwo. O, jakie wspaniałe numery. Można? Markerem na kartce se pieprznąć blachy? Można. Jaki problem? Wszystko można. No i co? Niby nic, 30 km zrobione. A pojechaliśmy sobie naprawdę niedaleko. Przeskoczyliśmy w 3 miejsca. Zostaliśmy przegonieni spod Stadionu Narodowego. Ponoć wjechaliśmy w miejsce, gdzie jest zakaz wjazdu. A do tego jeszcze nie zrobiłem fotek w dobrej rozdzielczości, więc jedna miejscówka nam odpadła.
Na nieszczęście. Nie będę kombinować i latać jak wariat, bo mam cały plecak sprzętu. Także na spokojnie. Przy okazji sobie więcej pooglądacie. No i cóż, robiliśmy sobie zdjęcia, bo Mali sprzedaje moto. Agusta idzie do Żyda. Także już niebawem nie będzie Agusty, nie będzie można się nią nacieszyć. Ale przynajmniej zrobiliśmy sobie mały test mojej nowej zabaweczki. Zobaczymy, jakie fotki z tego wyjdą. Na podglądzie oczywiście wyglądały zajebiście, ale długi czas naświetlenia, więc może być tak, że będą ruszone. Pomimo tego, że używałem statywu. Ale mam nadzieję, że jednak parę wyjdzie, bo są fajne. Wówczas będzie co wstawiać chociażby na fanpage'a, co sobie wtedy zobaczycie. No i tyle. Działam trochę w takich tematach. Fotki, grafika, nie tylko wideo. Człowiek nie może się zajmować tylko jedną rzeczą. Znowu za lekko zbiłem ten bieg. Kurwa, muszę sobie kupić wskaźnik biegów. Już o tym kiedyś mówiłem, ale chyba jednak nie będzie innego wyjścia, jak tylko go podkupić w końcu. Elegancko wchodzą biegi. Ogólnie naprawdę pięknie pracuje skrzynia, tylko jest dłuższy skok między dwójką a jedynką. I wtedy trzeba mocniej kopnąć. Ja często gubię się na tym, że muskam ten pedał tak jak zazwyczaj i po prostu bieg mi wchodzi na luz, a nie na jedynkę. Przy hamowaniu skrzynią jest to smutna niespodzianka. Możecie się domyślać dlaczego. Wydaje mi się, że nie wymaga tu tłumaczenia. No dobrze. Teraz będzie mniej widoczków. No, ale już jest ta godzina, że chyba czas do domu. Jeszcze muszę zrobić jakieś wideo specjalnie dla was, żebyście mieli co oglądać. Nagrałem dzisiaj w sumie dwa przejazdy testowo, bo poczyniłem pewne modyfikacje, jeżeli chodzi o sprzęt audio i chciałem wykonać test tego, jak to będzie się prezentować. No i co? Zrobiłem takie dwie nagrywki, z których wyjdą 3 albo 4 nagrywki.
Będzie tego rumakowania. Trzeba raz na jakiś czas dać koniom popalić. Niech nie zapominają, po co są. No, także zrobiłem dwie nagrywki, z których będą trzy nagrywki, cztery, może pięć. Zobaczymy, jak to potnę, a może po prostu tylko dwie. Także chcę to jeszcze dzisiaj coś z tego zrobić, żebyście mieli co pooglądać, sobie coś nowego. Także będzie dosyć znowu chyba bogato przez jakiś czas na kanale. Nie będę wam tego żałować chyba. Nie będę wrzucać jednej kamerki na tydzień, bo przecież musiałem czekać miesiąc, żeby to opublikować. No przecież to jest bez sensu troszeczkę. Także prawdopodobnie next week to znowu będzie taki złoty weekend albo złoty tydzień w filmikach, ponieważ mam chwilę wolnego, chcę sobie siąść, dokończyć parę tematów, puścić się wam, zrobić trochę behindów, dokończyć poradnik, zrobić parę vlogów. Także będzie się działo, moi drodzy, na kanale, jak zwykle zresztą. Aby tylko mi ten filmik się nagrywał, bo jak nie, to się zezłoszczę. I śladem Dextera pójdę po Ghosta. Uwielbiam panów w czapeczkach w samochodzie. Poza daszkiem świata nie widzą. A już na pewno tych, kurde, światełek przed nimi. Nowe paliwko zatankowane, moto wygwizdane. Trochę zapało deszczu, ale to nic. Zabiłem już, widzę, jednego robaka, też nic. O, chyba zaczyna padać. Super. Czyli powrót w sam raz. No i nic, no. Nie będę was już zanudzał teraz, bo tutaj nie ma co oglądać. Przybiję się trochę na skróty. O, no i znowu to samo. Kurde, za lekko. No naprawdę, no. Pyk, siedzi. Pyk, siedzi. No, spokojnie, proszę panią. No dobra, to dziękuję za uwagę na dzisiaj. To tyle. Do zobaczenia przy następnej okazji. Cześć.